Cześć! Tysiące przyszłych studentów odwiedziły dziś Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie na Dniu Otwartym.
Pokazujemy wybuchy, pościgi, lasery i co jeszcze oferuje nasza uczelnia. W skrócie, dzieje się!
Zapytajmy naszych uczestników, jakie wrażenia im towarzyszą.
Najbardziej podoba mi się chyba atmosfera. Jest mnóstwo ludzi i można sobie porozmawiać, można podzielić się wrażeniami z samego wydarzenia, ale i z przyszłych nadchodzących studiów.
Mega spoko. Bardzo dowiedziałyśmy się sporo na temat tego, co możemy robić od października już.
Tak.
No i widzimy się chyba w październiku.
Całe zorganizowanie tej imprezy przebiegło bardzo dobrze i nie spodziewałam się, że aż tyle ludzi tutaj się pojawi.
Bardzo pozytywnie, też byłyśmy mile zaskoczone tym, co nas tutaj spotkało.
Jest to uniwersytet, który oferuje kierunki studiów pozwalające rozwijać swoje umiejętności, swoje kompetencje, uczestnicząc w różnego rodzaju sekcjach sportowych, kulturalnych, kołach naukowych. Tego jest bardzo, bardzo dużo, jak widać. No i ostatnie, najpiękniejszy kampus w Polsce, w Europie, a ja bym zaryzykował i powiedział, że na świecie.
Do Olsztyna tak nas ciągnęło od zawsze, fajnie, bo jeziora.
Jesteśmy grupą znajomych i uznaliśmy, że pójdziemy do Olsztyna razem.
No.
W miarę blisko, ale wolę to niż Warszawę.
To była wielka przyjemność się z wami spotkać. Do zobaczenia!